Szanowni Państwo, na uroczystość przybył prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski. Panu prezydentowi towarzyszy minister obrony narodowej, pan Tomasz Siemoniak. Bardzo proszę wszystkich Państwa o powstanie. Za chwilę zostanie odśpiewany hymn Rzeczypospolitej Polskiej.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni Państwo, to nasze wspólne zobowiązanie i nasze, nasz wspólny obowiązek. Dbanie o, o to, aby cała treść związana z tą szczególną datą, siedemnastego września, związana z siedemnastym września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, trwała nie tylko w naszej pamięci, ale także oddziaływała na nasze działania współczesne. I chciałbym tu z wielką satysfakcją powiedzieć, że to także dobry dzień, dobry moment, aby dokonać podsumowania, jak wiele udało się w wolnej Polsce w zakresie wszystkich treści, wszystkich skojarzeń związanych z siedemnastym września uczynić. Gdzieś na samym początku były działania, myśli, dążenia przeniesione jeszcze z czasu trudnej walki o wolność Polski, o niepodległość, czego symbolem może być i Łączka Katyńska, która przecież pamiętała dramatycznie trudne, czasami zupełnie osamotnione działanie na rzecz utrzymania pamięci o zbrodni katyńskiej. Przykładem tego może być także i piękny pomnik siedemnastego września, czasami zwany pomnik pomordowanych na wschodzie. Pomnik, którego pomysł rodził się jeszcze przed odzyskaniem niepodległości przez Polskę. Rodził się w środowisku ludzi zaangażowanych w walkę szeroko pojętego obozu solidarnościowego o niepodległość naszego kraju. Miałem również honor i w tych działaniach uczestniczyć. Ale chciałbym przytoczyć, i to się udało, chciałbym jednocześnie powiedzieć, że ta data siedemnastego września znalazła bardzo szybko wyraz w postaci wielu pomników, które miejsc pamięci narodowej, cmentarzy. To był Nie tylko najważniejszy dla nas wszystkich symboliczny cmentarz szeroko pojętej zbrodni katyńskiej w postaci przebudowy przywracającej prawo do prawdy cmentarza katyńskiego, ale także cmentarz w Charkowie, cmentarz, cmentarz w Miednoje. To także jest pomnik w Wytycznem, w wielu, wielu innych miejscach bezpośrednio związane z siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc także z dramatem Polski i Polaków na wschodzie, w starciu, czy w kontakcie, czy po prostu w wyniku represji y, sowieckiego okupanta w naszym kraju. Przychodzi dzisiaj także moment szczególny, kiedy możemy przyjrzeć się tej dacie siedemnastego września i temu, co nam się udało w tym zrobić, w tym zakresie i z innego punktu widzenia. Udało się nie tylko uratować pamięć polską, nie tylko po polsku uczcić ważne dla nas, dla Polaków momenty, wydarzenia, ale udało się także pamięć o Katyniu przenieść dalej, do innych krajów, także na wschód, do Rosji. To nie są rzeczy bez znaczenia. To nie są wydarzenia pozbawione dalszego ciągu, takie jak obecność premiera rosyjskiego razem z premierem polskim na cmentarzu katyńskim. To nie jest codzienna sytuacja, że pojawia się na cmentarzu katyńskim prezydent Rosji razem z prezydentem Polski. To są sygnały świadczące o tym, że nasza trudna narodowa praca przynosi coraz lepsze, bogatsze owoce. Wszyscy byśmy chcieli, aby nasza pamięć o siedemnastego września, w tym także o zbrodni katyńskiej i innych bolesnych doświadczeniach Polski z jej wschodnim sąsiadem, zaowocowało postępem procesu odcinania się nowej Europy, także Europy Wschodniej, izolowania się od złej tradycji systemu stalinowskiego, systemu komunistycznego. Dlatego dokonując tego pewnego podsumowania z siłą rzeczy bardzo skrótowego i niepełnego, chciałem także wymienić film Andrzeja Wajdy, Katyń, który przecież przebudował przede wszystkim i przebudowuje świadomość i wiedzę właśnie Rosjan i innych narodów europejskich, jeśli chodzi o zbrodnię stalinowską, zbrodnię katyńską. Co nie znaczy, podsumowując, że podsumowując te osiągnięcia, możemy powiedzieć, że nic więcej nie jest do zrobienia. Jest i trzeba wiele jeszcze zrobić, aby te nasze, naszą pracę zwycięską na rzecz prawdy umocnić i jeszcze bardziej pogłębić. Mam ogromną satysfakcję, że jako wiceminister mogłem przyczynić się do powstania Muzeum Katyńskiego. Pamiętam wtedy krytyki, że to może za mało godne miejsce, że może za mało wyeksponowane. No ale proszę Państwa, Zawsze łatwiej się krytykuje, dużo trudniej samemu coś robić. I pamiętam krytyki płynące z różnych stron i zapowiedzi, że już w następnym miejscu będzie szybko powstanie nowe, odpowiednio godne Muzeum Katyńskie. Bardzo czekałem na to, że ktoś zrobi więcej. I dzisiaj myślę, że można zadeklarować, i ja chciałbym również to, że jestem przekonany, że razem potrafimy więcej w tym zakresie zrobić. Jeżeli uda się, a powinno się udać, znaleźć dobre miejsce i odpowiednio je dostosować na Cytadeli Warszawskiej, to, to też będzie sygnał tego kolejnego zwycięstwa prawdy o siedemnastego września, prawdy o zbrodni katyńskiej. I bardzo bym chciał, żeby to było zwycięstwo wspólne. Chciałem jednocześnie powiedzieć, że ten proces i upamiętnienia, i triumfu prawdy postępuje codziennie naprzód. Z największą satysfakcją i z radością chciałem Państwa poinformować, tu w porozumieniu z panem Andrzejem Kunertem, który dźwiga ogromną część prac związanych właśnie z odpowiednim upamiętnieniem zbrodni katyńskiej. Chcę powiedzieć, że w wyniku rozmów, nie zawsze łatwych, ale zawsze przyjaznych z naszymi partnerami ukraińskimi, jesteśmy już po tym ważnym etapie, jakim jest zakończenie, rozstrzygnięcie konkursu międzynarodowego na upamiętnienie w Bykowni. Już idzie prosta droga. Prosta droga do otwarcia, wmurowania na razie kamienia węgielnego, co będzie, jest elementem porozumienia prezydenta Ukrainy i prezydenta Polski, kamienia węgielnego pod ten cmentarz. Jestem pewien, że będzie, znajdzie w nim wyraz to, o czym przecież marzymy od lat. Nie tylko prawda o polskich stratach, nie tylko prawda o polskim bólu, ale także prawda wspólna o tym, że system komunistyczny, system stalinowski był systemem zniewolenia wielu narodów, był systemem, który zadał cierpienia, ból i straty straszliwe przyniósł wielu narodom, także narodowi rosyjskiemu, także narodowi ukraińskiemu. Jestem pewien, że ten czwarty cmentarz katyński w Bykowni koło Kijowa będzie triumfem wspólnym w wymiarze międzynarodowym, zwycięstwem wspólnym, triumfem wspólnym prawdy o tym nieszczęściu, tym dramacie, który często w sposób skrótowy nazywamy, określamy mianem siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. To jest to wspólne zobowiązanie, to jest to wspólne także osiąganie celów, za co serdecznie wszystkim dziękuję i z góry cieszę się na to, że będziemy mogli to ugruntować, to przekonanie o polskim sukcesie, uczestnicząc razem w tej pięknej, jak sądzę, uroczystości w wmurowania kamienia węgielnego pod czwarty cmentarz katyński w Bykowni pod Kijowem. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Prezydencie, drodzy goście, kochana rodzino katyńska. Panie Prezydencie, dziękuję za Pańską obecność, za Pańską przyjaźń dla rodzin katyńskich i za oddanie sprawy w sprawie Katynia. Kiedyś jako historyk, potem przy wszystkich pełnionych przez Pana funkcjach. To nie tylko Muzeum Katyńskie, o którego otwarciu Pan wspomniał, ale to ten ważny dzień w listopadzie dwa tysiące siódmego roku, kiedy na pierwszym posiedzeniu Sejmu Sejm pod Pańskim przewodnictwem jako marszałka ogłosił Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej, trzynastego kwietnia. Lista podziękowań byłaby długa. Pozwólcie Państwo, że tak naprawdę w tych trzech kropkach, tych pamięć nie dała się zgładzić, jest ta wielka pauza. Ilu osobom należy dziękować za to, że prawda o Katyniu wychodzi z dołów śmierci i nabiera blasku, bo prawda musi błyszczeć. Na pewno trzeba podziękować gospodarzom tego miejsca, że w swojej szczodrobliwości oddali nam największą salę, najpiękniejszą salę, aby na pewnie długi czas, bo nawet jeśli to już jest dwa tysiące trzynasty rok, zatrzymała się tam historia zbrodni katyńskiej. Dziękujemy, że poparł nas resort, kolejni gospodarze tego resortu z cierpliwością przyjmują naszą rodzin katyńskich determinację w dążeniu do stworzenia nowej ekspozycji Muzeum Katyńskiego. Ta determinacja i cierpliwość to są znaki rozpoznawcze mojego środowiska, naszego środowiska rodzin katyńskich. To jest determinacja, która od momentu, kiedy poprzednia lokalizacja Muzeum Katyńskiego została z przyczyn technicznych nam jak gdyby odebrana, każe nam każdego dnia, każdego tygodnia przypominać, że niezwykłe eksponaty, rzeczy wydobyte z dołów śmierci w Katyniu, w Charkowie i w Miednoje nie mogą spoczywać w pudłach, nawet najlepiej strzeżonych. Nie mogą jeszcze raz być poza widokiem. To straszne dowody straszliwej zbrodni. One właśnie służą dokumentacji prawdy, o którą środowisko rodzin katyńskich oficjalnie od osiemdziesiątego dziewiątego, a tak naprawdę od siedemdziesięciu jeden lat zabiega.
Wejdziecie Państwo na ekspozycję, która jest skoncentrowana między takimi dwoma nerwami. Z jednej strony to właśnie te eksponaty, pewna ich drobniutka część tego depozytu Rady Ochrony Pamięci Walki i Męczeństwa, tych rzeczy, które kiedyś wydobyto z dołów śmierci, dzisiaj trafi pewna ich część do gablot. To niekończące się wydawałoby projekcje nazwisk tych znanych z Katynia, z Charkowa, z Miednoje i już wiemy, że z Bykowni i z tak zwanej ukraińskiej listy, które gdybyśmy nawet stali tam godzinami, długo będziemy czekali na to jedno nazwisko brata, ojca, dziadka, pradziadka. To cisza wystawy, w której guziki zrobione w obozach w Kozielsku, Starobielsku, Ostaszkowie, szachy, domino, listy wyciągnięte z tamtych strasznych miejsc, one tutaj w ciszy przemówią do nas. Bardzo trudno jest mówić o Katyniu, bardzo trudno jest pisać o Katyniu. Trzeba geniuszu równego Andrzeja Wajdzie, aby pokazać światu, czym był Katyń. Ale być może trzeba również naszej, rodzin katyńskich, determinacji, które, która w naszej amatorskiej działalności na terenie całego kraju, w tablicach, w dębach pamięci dopomina się o tę pamięć i dopomina się o ciągłość tej pamięci, już teraz nieprzerwanej. Z drugiej strony będziecie Państwo mieli w nieco innych środkach, dzisiaj już dostępnych, multimedialnych, pierwsze dwieście sylwetek tych, którzy tam zostali. Gdybyśmy chcieli dwudziestu dwóm tysiącom zrobić portrety, nie starczyłoby tego gmachu i pewnie sąsiedniego, bo te portrety wyobrażamy sobie może mało klasycznie, to już nie tylko jedno zdjęcie, to zdjęcie w, w otoczeniu rodzin. Kim byli ci ludzie? Jak wyglądali? Chodzili w góry, grali w tenisa, byli olimpijczykami, byli wojskowymi, byli policjantami, ale byli również ojcami, mężami, braćmi. Możecie ich Państwo zobaczyć właśnie takich przed siedemnastego września. Ale zobaczycie Państwo to, co rodziny oddały ze swoich relikwiarzy domowych po siedemnastego września. Zdjęcia Dołu śmierci to nie jest to, o czym chodzi, o co chodzi nam najbardziej. Chcemy pokazać listy, które przychodziły z obozów. Chcemy pokazać kartki, które wysyłane po wiośnie czterdziestego roku wracały z adnotacją adresat nieznany. Chcemy pokazać wysyłane przez dziesięciolecia do przeróżnych instytucji pisma poszukujące tych, którzy po siedemnastego września do domu nie wrócili. Dobrze, że ten dzień został wybrany na początek naszej ekspozycji. Myślę, że będzie on zadatkiem i zobowiązaniem, że Muzeum Katyńskie w Kaponierze powstanie i że będzie gotowe na przyjęcie historii katyńskiej jako historii otwartej. Pamięć nie dała się zgładzić i my dalej szukamy. Już jest Bykownia, a gdzieś jeszcze będzie piąty i kolejne cmentarze katyńskie, gdzie znajdziemy wreszcie ludzi z tak zwanej białoruskiej listy. Dziękuję Państwu.
Panie prezydencie, pani prezes, przywielebni księża, panowie generałowie, oficerowie, żołnierze, dostojni panie, dostojne panie, dostojni panowie. Modlimy się za żołnierzy, żołnierzy Wilna i Lwowa, pojmanych w napaści z tyłu zdradzieckiej Judaszowej, żołnierzy w łagrach śmiertelnych, żołnierzy w bagnach zatrutych, żołnierzy w lodach kamiennych, żołnierzy bitych i skutych, żołnierzy naszej wolności. To cytat z wiersza Msza żałobna w katedrze nowojorskiej wielkiego polskiego poety Kazimierza Wierzyńskiego, napisanego po takiej mszy we wspaniałej katedrze świętego Patryka w Nowym Jorku, odprawionej dwudziestego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przez księdza prałata Józefa Dworzaka z udziałem pięciu tysięcy Polaków za spokój duszy tysięcy Polaków zamęczonych w obozach i więzieniach Rosji Sowieckiej, w tym siedmiu tysięcy oficerów polskich, którzy zginęli w północnych tundrach Syberii. Taki był ówczesny stan wiedzy. Wiersz ten został po raz pierwszy opublikowany na łamach Nowojorskiego Tygodnika Polskiego w numerze datowanym jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Tego samego dnia w Berlinie ogłoszono pierwszy oficjalny niemiecki komunikat, komunikat agencji Transocean o odkryciu masowych mogił oficerów polskich w lesie katyńskim. Działo się to po trzech latach od zbrodni, po trzech latach bezskutecznych poszukiwań zaginionych oficerów, po trzech latach kłamstw na temat ich losu. Musiało minąć jeszcze czterdzieści siedem lat kłamstw, by władze Związku Sowieckiego po raz pierwszy przyznały się do dokonania zbrodni katyńskiej. Miało to miejsce dokładnie po upływie pół wieku.
Po następnych dziesięciu latach w dwutysięcznym roku doczekaliśmy uroczystego otwarcia i poświęcenia trzech cmentarzy katyńskich. Kolejno w Charkowie, Katyniu i Miednoje. Tą jakże trudną drogę, ten jakże trudny szlak do tych upamiętnień przecierał mój świętej pamięci poprzednik Andrzej Przewoźnik. Jak pisał Feliks Konarski refren, i tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy, pamięć nie dała się zgładzić, nie chciała ulec przemocy. Taki właśnie tytuł nosi otwierana dzisiaj wystawa. Muzeum Katyńskie ma być otwarte w nowej swojej siedzibie na Cytadeli Warszawskiej za dwa lata. Wcześniej, w przyszłym roku, będziemy mieli zaszczyt i honor zaprosić wszystkich Państwa na uroczyste otwarcie i poświęcenie czwartego cmentarza katyńskiego w Bykowni pod Kijowem. O wcześniejszej uroczystości, jeszcze w tym roku, wmurowania tam kamienia węgielnego wspominał i tą uroczystość zapowiedział już pan prezydent. Przewidujemy, przewidujemy także przygotowanie kilku niezwykłych publikacji. Najważniejsza będzie ogromna, dwutomowa Księga Cmentarna Bykowni. Ale już dziś otrzymujecie wszyscy Państwo, wszyscy tutaj obecni, w prezencie pierwszą z tych publikacji, zatytułowaną Harcerze w bojach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden. Do wydania reprintu tego fundamentalnego dzieła po dokładnie osiemdziesięciu latach od pierwodruku udało nam się doprowadzić dzięki współpracy ze Związkiem Harcerstwa Rzeczpospolitej, a ma to miejsce, o czym warto pamiętać, w roku stulecia powstania Harcerstwa Polskiego. A jak wiadomo, harcerstwo polskie to skauting plus niepodległość. Autorem jest inżynier Władysław Nekrasz, harcmistrz, komendant chorągwi wołyńskiej Związku Harcerstwa Polskiego, kapitan rezerwy Wojska Polskiego, ranny w kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i osadzony w sowieckim obozie jenieckim w Starobielsku, został zamordowany przez N K W D w Charkowie. Jego najbliższa rodzina jest tutaj dzisiaj z nami, za co dziękujemy. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu.
Bardzo dziękujemy panu ministrowi.
Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z cudzych stron do Ciebie, o polski dach i polską broń. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Usłysz, Panie, skargi nasze, usłysz nasz tułaczy śpiew. Z nad Warty, Wisły, Sanu, Bugu, Męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróż ten miecz, co siekł nasz kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. By stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Bogarodzico Dziewico, Dziewico, usłysz nas, Matko Boża, usłysz nas. Ojców naszych śpiew, wolności błyska zorza, zbawienia bije dzwon. Bogarodzico, Twojego ludu śpiew zanieś przed Boga tron. Twojego ludu śpiew zanieś przed Boga tron. Bogarodzico Dziewico, Dziewico, usłysz nas, Matko Boża. Usłysz.